Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames, witam Was. Tym razem ja sama, ponieważ jak nie wiem, może już wiecie, może nie wiecie, chcemy wrócić do formatu warsztatowego. Chcemy wrócić z malowaniem figurek, no i nadszedł czas właśnie na film ze mną w roli głównej. A co bym chciała Wam pokazać, ponieważ wpadliśmy ostatnio na bardzo ciekawy pomysł, jak możemy odpimpować swoje kartonowe jakieś dodatki właśnie do gier planszowych. Ja akurat mam tutaj Dice Towera z losu drużyny pierścienia i chciałam Wam pokazać właśnie, co można z nim zrobić, żeby wyglądał lepiej, ponieważ no jak wiecie, kartonowe jakieś tam dodatki, jakieś stateczki, niestateczki, no to widać, że one mają po prostu tutaj no kartonik po prostu. A może to lepiej wyglądać i to nie jakimś dużym nakładem pracy, ani nie dużym kosztem, bo co będziecie do tego potrzebować? Będziecie potrzebować do tego akrylowe pisaki i to muszą być akrylowe, dlatego że one się nie będą tak rozpływały po prostu na kartonie. Także co, no chyba nie będę za dużo tutaj mówiła, co i jak. Biorę sobie cienką końcówkę, no i pokażę Wam, co można zrobić, żeby właśnie odpimpować. Ja sobie tutaj to rozłożę i zacznę malowanie. Już tu sprawdzaliśmy sobie z tyłu, już nie wiem nawet gdzie, o, możecie zobaczyć, że mamy różne kolory, którymi kolorami najlepiej by nam się pomalowało, no i czarny wychodzi najlepiej. Także właśnie czarnym będziemy malować i odpimpowywać. No i co? Siadacie sobie, włączacie sobie jakąś fajną muzyczkę, wyciągacie pisaczki i pisaczkujecie. <laughs> Uuu. To będzie ciężkie. <laughs> Będzie dużo kolorów do wybierania, ale dla chcącego nic trudnego, ponieważ nie mam tylko czarnego koloru, ale mam też inne, także będziemy później kombinować. Położę sobie je na razie z boku i zajmijmy się Dice Towerkiem dalej. No i takie pisaczki to możecie sobie kupić na Allegro. Czasami są w Teddy, czasami są w jakichś tam sklepach właśnie plastycznych, bo są takie sklepy, gdzie możecie kupić mydło i powidło, wszystko co jest do papieru i papier i jakieś ksero, nie ksero, także tam myślę, że kupicie takie pisaki. A najlepiej przez internet.
Mnie akurat takie rzeczy odprężają. Mogę sobie siedzieć, malować. Mogę siedzieć z moim małżonkiem szanownym, ponieważ on też, jak wiecie, lubi malowanie figurek i wszystko, co jest związane właśnie z takimi manualnymi rzeczami, więc możemy sobie siedzieć, popijać kawkę, słuchać podcastów, muzyczki czy jakichś filmów, twórców, których lubimy, bo zazwyczaj to tak wygląda właśnie, że sobie siedzimy i czegoś słuchamy, no i możemy spędzać razem czas. Nie trzeba spędzać tego czasu po prostu siedząc na kanapie, oglądając filmy. Tak też można, więc możecie nawet dzieci do tego zaprzęgnąć, żeby Wam się miło spędzało czas. Jeszcze parę lat temu te pisaki akrylowe, one kosztowały jakieś chore pieniądze. Kupowaliśmy Zosi, bo nasza Zosia bardzo lubi rysować, bardzo lubi takie plastyczne rzeczy. No i kupowaliśmy, no to wtedy za parę pisaków to no grube, grube setki się płaciło. A teraz nie trzeba tyle wydawać pieniądzorów, ponieważ są o wiele, wiele tańsze. Oczywiście tych tyłów nie trzeba, no bo ich nie będzie widać, jak będzie złożony Dice Tower, ale zawsze można. Dlaczego nie? Na tym możecie sobie też poćwiczyć, jeżeli nie czujecie się pewnie i boicie się, że coś zepsujecie. No i dobrze jest też wybrać takie pisaki, które mają tą cienką końcówkę, bo one tutaj mają dwie końcówki, jedna jest gruba, jedna jest cienka. No to z tą cienką na pewno będzie Wam wygodniej i łatwiej, ponieważ nią dojdziecie w jakieś mniejsze zakamarki, które trzeba zamalować. No i myślę, że na sam początek, jeżeli ktoś nie jest wprawiony w takich rzeczach, to będzie mu po prostu łatwiej. A zaraz Wam pokażę, do czego się przyda nam ta cienka końcówka. A ta cienka końcóweczka, moi drodzy, przyda nam się właśnie do takich rowków malutkich tu. One wyglądają szpetnie, a tak wygląda to super. I nie widać już. Ho, ho. Sama się nie spodziewałam, że to będzie tak dobrze wyglądało.
No pięknie. A teraz zabieramy się za coś większego. Tutaj już oczywiście jak nie jest takie ciemne, to trzeba trochę uważać, żeby nie porysować sobie tych miejsc, gdzie są po prostu kolorowe. Trochę pod kątem. No od razu lepiej. Teraz najbardziej problematyczne miejsce, ponieważ tutaj nie można dotknąć tego, co tutaj mamy. Cienka końcówka jest pomocna i to bardzo. My gdybyśmy odkryli tę metodę szybciej, to oczywiście zrobilibyśmy to zanim byśmy złożyli tego Dice Towera, ale wpadliśmy na to o wiele za późno, także trzeba sobie radzić po prostu w ten sposób. Następne gry, jeżeli będziemy mieć z kartonowymi elementami, myślę, że będziemy malować od razu. Więc myślę, że nawet jeżeli byście się stresowali, że sobie popsujecie, że ten czarny, tak jak ja używam, to będzie za ciemny, wydaje mi się, że taki czarny wygląda lepiej niż taki kartonowy, po prostu pusty kolor. No elegancko. To weźmy się za górę. No i według mnie wygląda to o wiele lepiej. Także mamy Dice Towera, a teraz przejdźmy do trochę trudniejszych rzeczy, czyli do stateczków. Jako że pisaczków mamy więcej, ponieważ jest ich tutaj bardzo dużo kolorów, to musimy sobie podobierać kolory takie, jakie będą pasować do statków, więc myślę, że do tego statku wybierzemy taki jasny niebieski. On ma tutaj więcej niebieskiego, no jest różowy, jest żółty, ale myślę, że niebieski tutaj będzie wyglądać fajnie. Do tego statku, no oczywiście zielony.
No i różowy, może nawet taka magenta, także ja już znajduję, przygotuję sobie, dopasuję kolory i wracam do Was. No i tak, co do zielonego, jako że wolałam jaśniejszy, tak jak widziałam w pudełku, to tu o wiele lepiej będzie wyglądać ciemny zielony i właśnie od tego zaczniemy. Odkładam stary, znaczy stary, ten nieużyty do pudełka, bierzemy cienką końcówkę. No i zabieramy się do malowanda. No i proszę, jak się pięknie teraz prezentuje figurka. Figurka, to nie jest figurka, to jest statek. Biłam się ze sobą pomiędzy różowym a fioletowym, ale myślę, że róż wygrywa, bo jest taki delikatniejszy właśnie, więc użyjemy różastowiatego różu. Myślę, że różowy był dobrym pomysłem. <laughs> Fioletowy chyba byłby właśnie za ciemny i za bardzo wyrazista. Tutaj wygląda to super. Tu z boku, jeżeli byście chcieli, moglibyście sobie pomalować żółtym. Jak najbardziej. Ja nie chcę robić żółtego, bo wydaje mi się, że mógłby być za jasny i nie byłoby takiego efektu. No i zabieramy się za ostatni. Nasze koty są wszędzie. Nawet ze mną podczas malowania. No i co? Bawimy się dalej w malowanie. Ojejku, jaki ładny ten jasny niebieski. Tak, to był dobry wybór. <laughs> I tak się prezentuje kolejny statek. I to jest statek od elfów z Holasów, bo o tym nie powiedziałam Wam. To są stateczki z Heroes of Land, Air and Sea, także możecie je też odpimpować. No dobra, ogólnie Zaku mi tu wpadł i zrobił mi piękne malowanie w różnych kolorach. Tak jak Wam mówiłam, że można sobie tak zrobić, ale że ja będę robić jednym kolorem, żeby pokazać, no więc wjechał mi trochę na ambicje i zrobię też <laughs> dwa, które będą miały pomieszane kolorki. Także wzięłam inne statki. Mamy gryfa i mamy jakiś taki nie wiadomo co, więc no co, zabieram się do robotki. I w sumie z tymi farbami, to nie są farby akrylowe, to są pisaki akrylowe, ale jest właśnie trochę jak z farbami, bo jak sobie zrobicie farbą i pisakiem, to wyglądają identycznie, że po prostu jakbyście robili to farbą. Także naprawdę one są super, ja je bardzo lubię.
W sumie to ja nigdy nie pracuję sama, to zawsze jest jakiś... I teraz się zastanawiam, czy nie będzie trzeba każdej gry, w której są kartonowe składanki, malować w ten sposób, bo wygląda to naprawdę super. Chociaż z drugiej strony to nie będzie złe, bo to będzie bardzo fajne spędzanie czasu razem. No i ogólnie jak już to pomaluję, to Zaku weźmie wszystkie te elementy, które mamy pomalowane, żeby Wam pokazać. Na pewno zacznie się wkurzać, że to jest pomalowane, a figurki nie. <laughs> Więc no, możliwe, że będziemy mieć bardzo pracowity styczeń, jeżeli chodzi o malowanie, a dla Was przynajmniej będą też filmy, z których będziecie mogli sobie brać pomysły na pomalowanie Waszych figurek. Dajcie mi znać w komentarzach, czy Wam się podobał film właśnie z takim szybkim pimpowaniem elementów tekturowych, które mamy w grach. Może szukaliście czegoś, żeby one trochę lepiej wyglądały, żeby trochę się bardziej wyróżniały. No to właśnie możecie zrobić coś takiego, kupić sobie pisaczki, usiąść, zrobić sobie kawkę albo herbatkę, włączyć podcast i poulepszać swoje elementy z gier. Także na dziś to by było wszystko. Tak jak mówiłam, dajcie znać w komentarzach, pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach, o komentarzach pod filmem. Dajcie nam znać, czy Wam się podobają, czy byście chcieli właśnie filmy warsztatowe, czy za nimi tęsknicie, bo my za nimi tęsknimy i jako że jest nowy rok, nowa ja, to chcemy właśnie powrócić z takim formatem. Na dzień dzisiejszy byłoby to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. A tymczasem borem lasem do następnego. Na razie, cześć!